Ulica Limanowskiego naprzeciwko Starego Ogrodu. Jestem w miejscu, gdzie najprawdopodobniej jeszcze sto lat temu płynęła rzeka Mleczna, później ujęta w kanał i przeniesiona bardziej na zachód. Zupełnie skanalizowana. No tutaj powstała późniejsza ulica Limanowskiego, tutaj była rzeźnia miejska. No a przede mną gawrony. Te gawrony najprawdopodobniej e, większość z nich to są gawrony, które przyleciały do nas w końcu października z okolic Moskwy. Najprawdopodobniej. Dlaczego z okolic Moskwy? Bo e, odczyty obrączek i gawronów tutaj, które zostały właściwie martwe, a znaleziono u nich obrączki jeszcze za czasów Leopolda Pac-Pomarackiego, wskazują na to, że właśnie te gawrony, e, te gawrony pochodzą z tamtych okolic, z okolic Moskwy. E, Gawrony odlatują, rzadkość z tamtych terenów odlatują, rzadkością jest to, że one zostają na tym obszarze. Mówię tutaj o, o, o okolicach Moskwy, no to odleciały. Natomiast dla Rosjan z tej części centralnej Rosji to są, oczywiście jak przylatują, to są zwiastunem wiosny, no dla nas są symbolem e, zimy. A większość gawronów, e, które tutaj u nas można spotkać zimą, pochodzi właśnie z tej populacji wschodnich. Nasze odlatują na, bardziej na zachód, gdzieś spędzają wakacje, zimowe wakacje w Belgii, w zachodniej Francji. No i taki średni dystans to jest prawie półtora tysiąca kilometrów, na, taka, na taką odległość odlatują. Natomiast nie wszystkie, część z nich zostaje, to jest około siedemnaście do dwudziestu procent, tak wynika przynajmniej z naszych badań. No i później wracają. Kiedy one wracają? No gdzieś na przełomie lutego i marca. Natomiast gdzieś mniej więcej koło dwudziestego lutego odlatują od nas te wschodnie populacje gawronów. Natomiast kiedy one na zimowanie przylatują do nas, przylatują no mniej więcej, tak z moich obserwacji wynika, że około dwudziestego, pod koniec trzecia dekada października to są, pojawiają się wschodnie gawrony. E, jak obserwowałem je na lotnisku, to one się charakteryzowały tym, że no nasze były tutaj wcześniej e, przyzwyczajone do obecności e, sokolnika, no i właściwie wiedziały, że z jego strony nic sympatycznego ich nie może spotkać. Wobec tego no, zachowywały dystans, dosyć duży dystans ucieczki. Natomiast gawrony, które przy-, przylatywały do nas ze wschodu, wręcz przeciwnie, e, takiej bojaźliwości nie wykazywały, no do momentu, kiedy nie doświadczyły pierwszego, pierwszych straszeń, a wtedy już nabierały większego dystansu i szacunku dla sokolnika. Natomiast no, od razu było widać, że to jest inna populacja, która <laughs> nie zna miejscowych zwyczajów. No tutaj mamy niewielką kolonię, która nam została w parku. To jest około dziewięciu par. Powoli zwiększa się ich liczebność. Największa kolonia, która była przed laty w Radomiu, w Parku Kościuszki, liczyła ponad trzysta gniazd, sto pięćdziesiąt, nawet prawie dwieście w Parku Leśniczówka. No w tej chwili mamy drastyczny spadek liczebności gawronów w ogóle w całej Polsce, ale w Radomiu również jest ich coraz mniej. Gnieżdżą się na terenach publicznych, no bo stamtąd rzadko są przepędzane. Czas do niedawna, bo, bo w niektórych parkach się ich przepędza. Tutaj w parku na Borkach gdzieś ich jest mniej oraz w parku Stary Ogród, no ich obecność jest tolerowana. No i dobrze, bo no, gdzieś muszą mieć to miejsce, gdzie będą mia-, miały taką możliwość, żeby wyprowadzić młode, wykarmić młode, wychować młode i nie być przez ten czas niepokojone. Poza tym no, takie gniazda gawronów w przypadku naszym radomskim to bardzo często są podstawą do, do, do założenia gniazda przez sowy uszate. I najczęściej w Radomiu właśnie sowy uszaty korzystają z gniazd gawronów, chociaż zdarza się też, że z gniazd srok.